Cześć! Chciałam Was dzisiaj zaprosić trochę inaczej, nie do przepisu, nie do zrobienia czegoś, nie do posłuchania opowieści, ale może i też krótka opowieść będzie. Chciałam Was dzisiaj zaprosić do licytacji. Do licytacji na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I od razu chciałam uciąć wszelkie dyskusje. Słuchajcie, jeżeli ktoś nie chce licytować z wielu powodów, ani mojego fantu, ani nie chce brać w tym udziału, to naprawdę jest takie mnóstwo potrzebujących w tej chwili i osób, i instytucji, i zwierząt, że można swoją pomoc ulokować gdzie indziej. A także wcale nie trzeba pomagać. Jeżeli ktoś nie chce, nie czuje takiej potrzeby albo nie ma takiej możliwości, to też nie trzeba tego robić. Natomiast nie chciałabym jakichś tam dyskusji, które już się tam zaczęły pod moim zachęceniem do licytacji, bo to nie o to chodzi. A chciałam Was zaprosić do licytowania. W ten sposób to Wojtek opisał, bo tego wymagało prawo, ale to jest jakby książka kucharska, ale z bonusem. Książka kucharska, czyli ten mój e-book, tylko wydrukowany w wersji papierowej Miłośnicy Prostego Gotowania. A bonus jest następujący. Bonus jest taki, że zapraszam osobę, która wylicytuje do mnie, do Milina, do studia, czyli do mojej kuchni, gdzie możemy się spotkać, możesz zobaczyć, jak wygląda moja praca, ale równocześnie też możesz sobie coś ze mną nagrać, ewentualnie zareklamować swoją firmę, swój pomysł, jakieś, nie wiem, jeżeli ktoś się zajmuje rzemiosłem czy rękodziełem, także możemy to zareklamować. A mamy już prawie 100 tysięcy oglądających, czyli no, jest przed kim się pochwalić. I ta licytacja będzie trwała dłużej, nie wtedy, kiedy się kończy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, bo jak wiecie, orkiestra gra cały rok i nagrać będzie można, czy spotkać się będzie można ze mną na wiosnę. Tam Wojtek podał dokładne daty. Ewentualnie, jeżeli komuś ta data kompletnie nie pasuje, to jak najbardziej możemy się dogadać, a także dostaniesz moją książkę z autografem i kilka jeszcze innych bonusów reklamowych. Dla mnie to jest ważne. Ja gram z orkiestrą wiele lat, gram z orkiestrą tyle, ile lat ma Zuzia, minus jeden rok.
A dokładnie historia wyglądała tak, że Zuzia urodziła się jako wcześniak w zamartwicy i naprawdę potrzebowaliśmy dużo wsparcia lekarskiego i bardzo często do nas niestety przychodziła pani doktor Patkowska, już świętej pamięci, która była ordynatorem oddziału tego noworodkowego, tych najmniejszych noworodeczków. Nawet nie wymawiam tego słowa neo coś tam, bo nie umiem do teraz, nie nauczyłam się, ale była tam ordynatorem na 1 maja we Wrocławiu. Już ta klinika w tej chwili nie istnieje, jest przeniesiona. No i pani doktor kiedyś przyszła w styczniu, Zuzia miała dokładnie wtedy rok, bo ona jest ze stycznia, przyszła wtedy w styczniu do nas i mówi, tam zbadała Zuzankę i mówi, no ja się spieszę, bo ja z moim wnusiem, a wnusia miała też dokładnie prawie że w wieku Zuzi, bo ja z moim wnusiem biegnę, bo muszę wrzucić do puszeczki. Ja wtedy byłam zupełnie nieświadoma, o co chodzi, mówię, ale do jakiej puszeczki? No muszę wrzucić tam do Wielkiej Orkiestry, bo gdyby nie oni, to mój oddział naprawdę byłby beznadziejny i by się nie dało tylu tych noworodeczków ratować, bo to faktycznie był oddział wtedy taki jeszcze, no może raczkujący nie, ale taki zaniedbany, bo ten cały szpital 1 maja był zaniedbany i pani doktor mówi, że orkiestra bardzo ich wspiera. I od tego czasu, ponieważ potem jak to wszystko sobie przemyślałam i się zastanowiłam, to jak Zuzi badano serduszko i takie tam różne inne historie, to też korzystano ze sprzętu orkiestry, więc jakby czuję też jakąś tam wdzięczność. Poza tym uważam, że to jest fajne ruszenie takie nasze obywatelskie. Poza tym nie jest to jedyna, nie powinno się chwalić tym, komu się pomaga albo się nie pomaga, więc nie powiem komu, ale nie jest to jedyna organizacja, której pomagam, ale tej pomagam bardzo chętnie, a tym bardziej, że teraz mogę zrobić to tak łatwiej trochę, to bardzo namawiam Was do licytowania, bardzo serdecznie zapraszam. Wydaje mi się, że będziemy się świetnie bawić z tą osobą, która wylicytuje spotkanie, wylicytuje też tą książkę kucharską, można też dla kogoś wylicytować, więc zapraszam bardzo, bardzo serdecznie. Wspierajmy orkiestrę. W tym roku walczą z sepsą. No, sepsa też zabrała kogoś z moich znajomych, więc no jest to też ważny temat. Zapraszam Was do licytowania. Na razie. Cześć, pa pa!